Pani Marszałek, Wysoka Izbo, to wstyd. Wstyd, że przez tyle miesięcy musieliśmy chodzić, prosić się o to, żeby tym projektem w końcu się parlament zajął. To wstyd, że przez kilka tygodni część osób pokrzywdzona tymi kredytami frankowymi musiała zamieszkać na trawniku przed Sejmem po to, żeby zwrócić uwagę szanownych państwa posłów na ich problem. To wstyd. Szanowni Państwo, dzisiaj rozmawiamy o produkcie toksycznym, takim, o którym często się mówi w Stanach Zjednoczonych, że oferowane były produkty toksyczne. Bo czym jak nie produktem toksycznym jest kredyt, przy okazji którego zawieramy kontrakt walutowy, przy okazji którego konsument, niekoniecznie świadomy i wyedukowany, nieznający meandrów inwestycji w waluty, jest przekonywany, był przekonywany między innymi przez takich specjalistów jak Ryszard Petru do tego, że to jest dobry produkt, że frank na pewno nie zdrożeje. No pytanie jest takie, czy ktoś z Państwa próbował wziąć kredyt we franku szwajcarskim w czasie, kiedy już jego kurs wzrósł? Było to bardzo trudne albo niemożliwe. Także, szanowni Państwo, w tej sytuacji warto sobie też zadać pytanie, gdzie w tym wszystkim był nadzór finansowy. Jak do tego w ogóle doszło, że ta afera, bo to jest afera frankowa, jak do niej doszło, że przez tyle lat możliwe było jej trwanie, bo ona wciąż trwa. No można by to odpowiedzieć, kwitując znanym dobrze na tej sali niechlubnym hasłem 8 lat. To ono wiele wyjaśnia, jeżeli chodzi o trwanie tej afery. Szanowni Państwo, w państwach, w krajach cywilizowanych, a za takie, myślę, możemy uznać Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, na oferentów tego typu produktów posypałyby się kary idące w miliardy dolarów lub, jak kto woli, franków polskich. A jak jest u nas? Coś nas... Dziękuję. Coś nas z tą Ameryką łączy, mianowicie hasło wolna Amerykanka, rób ta co chce ta. Żadnych kar, natomiast wszelkie koszty ponoszą konsumenci. Czy to jest państwo przyjazne obywatelom? Czy to jest państwo normalne, czy to jest kolonia? Mi się to raczej kojarzy z kolonią. Dlatego wprowadzamy pod obrady parlamentu druk 729, idący bardzo daleko, będący drukiem, który został przygotowany przez środowiska faktycznie najbardziej pokrzywdzone tymi toksycznymi produktami. Ale wprowadzamy go po to, żeby dać wyraźny sygnał, sygnał na przyszłość dla wszystkich macherów, banksterów, biznesmenów i innych tego typu osób, które mają na myśli jedynie zysk, zysk niezależnie jakim kosztem, często kosztem zdrowia lub nawet życia ludzkiego.
Drodzy Państwo, przed wami tak naprawdę czas próby teraz. Teraz jest ten istotny czas próby, bo ostatnio przez Sejm przetoczyła się wielka debata, wiele wielkich debat, w których słyszeliśmy wielkie, wspaniałe hasła, jak to będziecie bronić obywateli i reprezentować ich interes. Więc teraz macie możliwość pokazać, po czyjej stronie faktycznie stoicie i czyj interes reprezentujecie. Korporacji czy obywateli. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie pośle.